Siemaneczko wszystkim, z tej strony Rafał, a to jest film, w którym omówimy sobie Pro Alert na INJ, który średnio potrafi Wam dać nawet 5% zysku. Dlatego zapraszam do oglądania i witam Was na kanale Krypto Wiadomości Polska. Jakiś czas temu stworzyłem Pro Alert na INJ, który żeby został wywołany, musi zejść do poziomu minus 0,0500 w przypadku Bitcoina. Następnie musi zejść w przypadku metryki BSP na INJ poniżej minus 0,1100 i następnie cena INJ musi zejść poniżej 5% przy 11 świecach w dół. Dlatego sprawdzimy sobie teraz, jakie to były momenty. Szczególnie, że średnia i mediana pokazuje nam średnio wynik na poziomie 5%, jeśli chodzi o średnią, oraz 3,70 w przypadku mediany. Więc jak widzimy na wykresie, mamy już pierwsze wywołanie, które nastąpiło 22 września i jak możemy zobaczyć na jednogodzinowym wykresie, linia nam pokazuje zetknięcie się z tym dołkiem, więc zakładam, że alert ten mógł być wywołany gdzieś w tych miejscach i gdybyśmy zakupili to w tym momencie, to moglibyśmy się cieszyć, myślę, że 1% wzrostem, ponieważ mamy tutaj cenę 12,30, a wzrosło nam do ceny 12,70. Chyba że przeczekalibyśmy te spadki i moglibyśmy się teraz cieszyć wzrostem na poziomie 12,94. Kolejny Pro Alert został wywołany w tym miejscu i jak widzimy, jest to miejsce, w którym alert został wywołany na dołku, z którego w ciągu 2 godzin nastąpił minimalny wzrost w górę, ale mimo to, gdybyśmy trzymali to dłużej, to moglibyśmy się spodziewać spadków, od których jednak cena i tak poszybowała w górę, więc pytanie, czy moglibyśmy kwalifikować to wejście jako udane, jeśli mielibyśmy pod uwagę wziąć to, że przetrzymamy ten spadek i będziemy wychodzić gdzieś po kilku dniach w tych miejscach. To wszystko zależy od tego, kto jaką strategią gra, dlatego wydaje mi się, że gdyby ktoś miał strategię 1 do 1, no to w tym przypadku mielibyśmy stop lossa, ale gdybyśmy tą zagrywkę zrobili bez lub z większym marginesem stop lossu, no to moglibyśmy spodziewać się wzrostów do tego poziomu, więc to już zależne jest od tego, kto jaką strategię ma. Przejdźmy sobie dalej, szukajmy kolejnych wywołań i kolejne wywołanie mamy 31 maja i to było wywołanie, które nie było w idealnym dołku, było gdzieś w tym miejscu, więc wzrostów moglibyśmy się dopiero spodziewać Po jakichś 4 dniach, 3-4 dniach i to takich minimalnie większych. Kolejny Pro Alert był już na poziomie minimalnej górki z dołku i żeby ten Pro Alert był dla nas zyskowny, musielibyśmy przeczekać jakieś 5 dni. Więc przy tego typu zagrywkach ważne jest to, żeby nie grać dużą dźwignią lub zbyt dużym procentem swojego depo, ponieważ jak widzimy na tych przykładach, cena potrafi jeszcze minimalnie zejść w dół w ciągu następnych dni. Natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przypadku kolejnych wywołań. Być może kolejne, które znajdziemy, będą nieco lepsze. O, i tu mamy całkiem dobre wywołanie z 13 stycznia 2025 roku. Ukazuje nam całkiem dobry moment, nawet zajebisty, na to, żeby wejść i zyskać z ceny 18,94 do ceny 20,82. Kolejne wywołanie mamy w tym miejscu, gdzie jest spadek na poziomie 21,31 oraz wzrost do kwoty 22,01. Więc moglibyśmy zakwalifikować to wejście jako udane. Przejdźmy dalej, szukajmy kolejnych wywołań. Jest ich w sumie 29, więc powinno ich tu być jeszcze sporo. O, właśnie tutaj. Mamy tutaj jedno nieudane wejście, znaczy udane. Gdybyśmy przeczekali powiedzmy z tego miejsca z 21 grudnia do 24, no to moglibyśmy się cieszyć całkiem sporym wzrostem, bo mieliśmy dwa alerty w tych miejscach na poziomie ceny 20, a już po 4-5 dniach cena była na poziomie 24, więc to był całkiem solidny wzrost. Możemy zaliczyć te dwa proalerty wywołania jako zyskowne. Kolejne wywołanie mamy w idealnym dołku, dokładnie na poziomie 18,5 oraz wzrost do poziomu 23, więc to wywołanie było bardzo, bardzo skuteczne. Kolejne nieco mniej, ponieważ zostało wywołane na świecy spadkowej. Nie będziemy teraz przechodzić na mniejsze interwały, bo będziemy musieli to znowu wszystko przesuwać do tego momentu. Więc załóżmy sobie, że nawet jeśli ten Pro Alert zostałby wywołany gdzieś w tym miejscu, to gdybyśmy te spadki przeczekali, to cena i tak po kilku dniach byłaby dla nas na plus. Więc załóżmy, gdybyśmy w tej sytuacji kupili za 1% swojego depo, a tu powiedzmy za 2%, to cena wejścia spadłaby nam gdzieś do tych poziomów i następnie zostałoby nam tylko czekać, aż cena przebije przynajmniej ten poziom, by wyjść na 0 lub przynajmniej na bardzo spory plus. Kolejne proalerty zostały wywołane w tym miejscu. Jak widzimy na wykresie, od tego miejsca nastąpił minimalny wzrost. Podobnie zresztą tutaj. Jedynie w tym miejscu bylibyśmy stratni, zakładając, że ProAlert wywołałby się w tym miejscu właśnie. Choć wydaje mi się, że gdybyśmy zeszli na interwał 5-minutowy, to ten ProAlert wywołałby się gdzieś właśnie w tym miejscu. Natomiast w tym przypadku oceniamy to jako wejście nieudane, więc szukajmy kolejnych ProAlertów. I jak widzimy, kolejne wywołanie mamy w tym miejscu. Gdybyśmy kupili INJ w tym miejscu, no to minimalnie cena wzrosłaby do poziomu 24,77. To samo tutaj. Gdybyśmy te spadki przeczekali, to mielibyśmy wzrost do tego samego poziomu. Tu już mamy ProAlert, który wywołał się w niezbyt dobrym miejscu. Gdybyśmy tu weszli, to musielibyśmy liczyć się z stratą. Przejdźmy dalej do kolejnych miejsc. O, i tu mamy już troszkę lepiej. Tu nam ProAlert wywołał się w czterech miejscach. Mamy to miejsce, które w idealnym dołku nam się wywołało. Następnie mamy dwa miejsca tutaj i tutaj. I gdybyśmy weszli przynajmniej w tym miejscu, no to moglibyśmy się cieszyć wzrostem od poziomu 26,68 do poziomu 30, więc całkiem spory wzrost. I znowu jak w poprzedniej sytuacji mielibyśmy jedną pozycję w stracie, ponieważ ProAlert został nam wywołany na tej świecy spadkowej, więc załóżmy, że gdybyśmy weszli gdzieś w ten poziom tutaj, to niestety musielibyśmy się liczyć z sporym spadkiem. Chyba że przeczekalibyśmy te spadki, w zależności od tego, kto jakim kapitałem gra. Jeśli gracie mniejszym kapitałem, mniejszym procentem, no to moglibyście tą stratę przeczekać i ewentualnie zrobić kolejne dokładki właśnie przy miejscach, w których ProAlert został wywołany, co sprawiłoby, że cena wejścia spadłaby Wam w te rejony i summa summarum bylibyście na plusie i to całkiem sporym. Więc wszystko zależy od tego, jakiej strategii używacie i jakie dane jeszcze sprawdzacie, ponieważ taki ProAlert możecie traktować jako potwierdzenie tego, że to może być dobre miejsce na wzrosty. Natomiast idealnie to właśnie będzie, jeśli sobie to jeszcze połączycie z RSI, Stoch RSI czy paroma innymi wskaźnikami, które są skuteczne, a taki Pro Alert dla Was będzie po prostu kolejnym takim już większym potwierdzeniem tego, że jest to dobre miejsce na wejście. Pamiętajcie, że Pro Alerty nie gwarantują Wam zawsze idealnych momentów na wejście, one tylko pokazują Wam miejsca, w których istnieją warunki, powiedzmy na metryce BSP, Funding Rates i paru innych danych. I jeśli te dane zostaną spełnione, to Pro Alert się wyzwala i Was informuje o tym, że warunki te zostały spełnione i teraz do nas pozostaje podjąć decyzję, czy wejść w tą pozycję, czy nie wchodzić. Pamiętajcie jednak, że też dane, które Wam ten Pro Alert wyświetla, mogą być jeszcze niższe, dlatego właśnie w tych miejscach często trzeba określić, czy statystycznie częściej cena odbije nam w górę, czy jeszcze ma szansę na to, żeby metryki dane spadły jeszcze niżej, co da nam jeszcze większą okazję ku temu, żeby zrobić zakupy. Dlatego właśnie moim zdaniem, gdy Pro Alert Wam się za pierwszym razem pojawi i chcecie już wejść w tą pozycję, to zróbcie sobie to przynajmniej za 1% kapitału, a kolejny raz, gdy jeszcze spadnie Wam cena i Wam się Pro Alert wywoła, to możecie to potraktować jako dokładkę kolejnych powiedzmy 2% w pozycję, przez co cena wyjdzie Wam na plus, jeśli cena dalej będzie już wzrastać. Ok, przejdźmy sobie dalej. O, i tu mamy już bardzo ciekawie. Tu mamy wywołania właśnie w całkiem ciekawych miejscach, ponieważ Pro Alert wywołał się w idealnym dołku, od którego cena wybiła nam w górę do poziomu 35 z ceny 31, więc to byłoby bardzo udane miejsce. Kolejne wywołanie mamy również na bardzo niskim dołku, z którego cena wybiła nam w górę, więc właśnie to są bardzo dobre momenty na wejścia i przeważnie jak ktoś patrzy na takie momenty, to sobie myśli, że gdyby wszedł przynajmniej za 20% depo, to byłby teraz zarobiony. I to jest często właśnie chciwość, która nas popycha do tego. Natomiast nie bierzemy pod uwagę tego, że jest wiele warunków, które mogą przyczynić się ku temu, że cena nie powędruje nam od razu do góry, a może nam jeszcze minimalnie spaść. Dlatego tak ważna jest strategia, zasady przy podejmowaniu decyzji. To, że Wam Pro Alert wyzwoli takie miejsca, nie znaczy, że za trzecim razem znowu Wam takie miejsca pokażę. Ale i tak myślę, że warto jest tworzyć takie Pro Alerty, ponieważ bardzo często pokazują Wam bardzo dobre miejsca na wejście, szczególnie, że możecie sobie obliczyć średnią i medianę, które pokazują Wam wynik, gdybyście powiedzmy chcieli w takich miejscach dokonać zakupu, to jakich statystycznie reakcji z średniej oraz mediany możecie się spodziewać. Ok, szukajmy dalej. Tak, i kolejne wywołanie mamy na poziomie 26 i wzrost do poziomu 30, więc całkiem spory. Kolejne udane wywołanie, które byłoby dla nas zyskowne w ciągu jednego dnia. Pięknie, pięknie, szukajmy dalej. Kolejne wywołanie znajduje się na kolejnym dołku. Kolejny spory wzrost. Podobnie mamy zresztą tutaj, w tym miejscu. Alert wywołał się na tej świecy, od której mogliśmy obserwować wzrost przynajmniej do tego miejsca, a następnie spadek. Już chciałem powiedzieć, że Pro Alert się wywołał w tym miejscu, natomiast tutaj nie mamy tej świecy, nie mamy tej linii, ale gdybyśmy przeczekali ten moment spadkowy, no to moglibyśmy się cieszyć wzrostem z tego Pro Alertu, z tego miejsca do tego miejsca praktycznie, więc ten Pro Alert byłby zakwalifikowany jako zyskowny. Gorzej już jeśli chodzi o te miejsce, ponieważ tu znowu możemy zaobserwować, że jest spory spadek i alert Pro Alert wywołuje nam się na spadku. Natomiast gdybyśmy weszli w tym miejscu i znowu te spadki przeczekali, no to bylibyśmy zyskowni w tym miejscu. Więc summa summarum możemy zakwalifikować to wejście jako dobre wywołanie. Szukajmy kolejnych wywołań i kolejne wywołanie mamy 26 października 2024 roku, gdzie alert pokazuje nam świecę, która spadła bardzo głęboko w dół i prawdopodobnie mogliśmy podjąć decyzję o tym, by zakupić gdzieś w tym miejscu i następnie cieszyć się wzrostem od poziomu 17 do przynajmniej 18. Chyba że przeczekalibyśmy kolejne dni, to bylibyśmy na plusie przynajmniej kilkuprocentowym. Szukajmy kolejnych okazji, gdzie jeszcze byłoby wywołanie. Kolejne wywołanie byłoby w tym miejscu. Więc gdybyśmy chcieli wyjść gdzieś w tych miejscach, to musielibyśmy liczyć się z dużym marginesem stop lossu oraz oczekiwaniem przynajmniej 4-5 dni, żeby cena doszła nam z tego miejsca do tego rejonu. Dobra, wydaje mi się, że... A, tu jeszcze jest. Tu jeszcze mamy dobre miejsce na wejście. Pokazuje nam Pro Alert, że został wywołany. No patrzcie, i w idealnym dołku, nie?
Pro Alert został wywołany 04 września 2024 roku przy cenie 15, a następnie po jednym dniu cena jego wzrosła do poziomu 17,5. Ok, wydaje mi się, że chyba to byłoby już wszystko. Nie widzę tu nic więcej. A mamy już 14 czerwca 2024 roku, a cały backtest był na jeden rok zrobiony i powiem Wam, że gdybyśmy potraktowali te pro-alerty jako sygnały kupna oraz mieli strategię, w której oczekiwalibyśmy zysku po kilku tygodniach nawet, to naprawdę gdybyśmy przeczekali przynajmniej tydzień lub dwa, to moglibyśmy się cieszyć nieco większym zyskiem niż powiedzmy, gdybyśmy mieli robić zagrywki jednodniowe. Dlatego te pro-alerty sprawdzają się w przypadku zagrywek long term, w przypadku zagrywek typu day trading jest to nieco bardziej ryzykowne. Ale i tak myślę, że statystycznie gdybyśmy robili zagrywki na tym pro-alercie przy day tradingu, to wyszlibyśmy na całkiem spory plus. Dlatego moim zdaniem warto jest ten pro alert śledzić i link do tego pro alertu dam Wam w opisie. Możecie sobie go skopiować i ustawić powiadomienie na maila, telefon, SMS czy Telegrama. W następnych dniach udostępnię Wam większą ilość pro alertów i będziemy sobie takie pro alerty tworzyć na wiele coinów. Tak więc jeśli macie jakieś pomysły, na jakie kryptowaluty zrobić pro alerty, na jakie kryptowaluty zrobić analizę, to dajcie znać w komentarzu, a my postaramy się zrobić dla Was wartościowy materiał. Dlatego zapraszam do komentowania, subskrypcji kanału, a ja się z Wami już żegnam i życzę Wam udanych zakupów.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.